Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Alicja Santarius. Trzymam przy sobie. Kiedy odeszła, wnuczka we mnie odeszła razem z nią. Nie pomogła opona w kolorze mięty, pełna lwich paszczy, ani miechunka płonąca wieczornym słońcem. Blask stracił zielony groszek i nefryt na ubitej drodze. Lipa, dająca cień, została tylko elementem krajobrazu i iskiereczka ognia i gałązeczka ziela ukryły się w zakamarku duszy, tym od trudnych wspomnień. Czytał Bogdan Dmowski.